dwudziestego dziewiątego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku na szosie z Modlina do Jabłonny dowodzący twierdzą Modlin generał Wiktor Thomee i dowódca oblegających wojsk niemieckich generał Adolf Strauss uzgodnili warunki kapitulacji twierdzy. Żołnierze i oficerowie załogi mieli być po dopełnieniu niezbędnych formalności wszyscy zwolnieni do domów. Majątek sztabów jednostek miał być rozdzielony pomiędzy oficerów. Niemiecka służba sanitarna miała niezwłocznie przejąć opiekę nad rannymi Polakami. Pod zbudowaną jeszcze przez Rosjan twierdzę Modlin, jedną z największych twierdz w Europie, Niemcy podeszli jedenastego września. Tego dnia rozpoczęły się walki na przedpolu twierdzy. Broniły jej wtedy oddziały ósmej i dwudziestej Dywizji Piechoty z Armii Modlin oraz piątej Dywizji Piechoty z Lwowa. W dniach trzynastego czternastego września do twierdzy weszły oddziały Armii Łódź, nad którymi po ucieczce generała Juliusza Rómmla przejął dowodzenie generał Wiktor Thomee. Od osiemnastego września rozpoczęły się niemieckie szturmy na twierdzę. Na dwudziestego dziewiątego września Niemcy planowali szturm generalny. Nie doszło do niego, bo po kapitulacji Warszawy także dowództwo Modlina rozpoczęło pertraktację o złożeniu broni. Udało się wytargować lepsze warunki niż dla załogi Warszawy. Prawdopodobnie dowództwu niemieckiemu bardzo zależało na tym, żeby móc zameldować Hitlerowi o zdobyciu Modlina przed końcem miesiąca. Jednak dwudziestego ósmego września, już podczas zawieszenia broni, esesmani z pułku Gross Deutschland wkroczyli do Zakroczymia i wymordowali tam pięciuset żołnierzy drugiej Dywizji Piechoty Legionów przygotowujących się do złożenia broni oraz około stu cywilów. Początkowo Niemcy dotrzymali słowa i rzeczywiście wszyscy żołnierze i oficerowie załogi zostali zwolnieni do domów. Po kilku tygodniach jednak oficerowie załogi Modlina znajdujący się na terenie okupacji niemieckiej zostali zatrzymani i osadzeni w oflagach.